Piękna, słoneczna sobota, trochę bardziej urozmaicona niedziela, a we wtorek powrót chłodnego powietrza. Tak w skrócie będą wyglądały najbliższe dni. Witam Państwa, Marzena Słupkowska. W nocy początkowo popada na wybrzeżu. Później opady pojawią się w Wielkopolsce i na Dolnym Śląsku. Będzie ciepło, około 10 stopni. Jutro sporo słońca, ale miejscami będą pojawiały się chmury z opadami i burzami. Jedynie na południowym wschodzie do końca dnia będzie sucho i słonecznie. Temperatura niemal wyrównana, od 19 stopni na Wybrzeżu Gdańskim do 23 w Małopolsce. Ciśnienie spada. W południe w Warszawie będzie 996 hektopaskali. W poniedziałek wciąż gorąco, do 24-25 stopni. Najwięcej słońca od Podlasia po centrum. W pozostałej części kraju miejscami popada i będą przechodziły burze. W Karpatach powieje silny wiatr w porywach do 70 km na godzinę. We wtorek zdecydowanie chłodniej na zachodzie. Temperatura z trudem będzie osiągać 11-13 stopni, nad morzem 9. Na wschodzie nadal letnio do 23-24 stopni. Pogodnie na Pomorzu Zachodnim. Poza tym chmury na zmianę ze słońcem, opadami i burzami. W całym kraju silniejszy wiatr w porywach do 50-60 km na godzinę, w górach do 80. W środę słonecznie i do 15-17 stopni. Do zobaczenia wieczorem.